Światło Boga w sercu moim mieszka, ciepłem swojej obecności mnie otula. W ciszy duszy Twój głos przemawia, prowadząc mnie przez życia zawiłe ścieżki. Szczęść Boże, dobry wieczór. Witaj w cyklu Światło na dobranoc. Miejscu, gdzie krótkie historie rozświetlają serce i prowadzą ku spokojnemu snu. Usiądź wygodnie. Pozwól, by myśli ucichły i posłuchaj opowieści na ten wieczór. Dawno temu na skraju pustyni leżał mały, szary kamyk. Patrzył w górę i widział błyszczące gwiazdy, które co noc oświetlały niebo. One są wielkie, piękne, a ja tylko leżę w piasku, myślał. Pewnej nocy jedna z gwiazd zbliżyła się i wyszeptała. Czy wiesz, że twoje istnienie jest tak samo ważne jak moje? Kamyk nie dowierzał. Przecież nie świecę, nie wznoszę się wysoko. A gwiazda odpowiedziała. Gdy pielgrzym idzie przez pustynię, nie oprze stopy na moim świetle, ale znajdzie siłę stojąc pewnie na tobie. Kamyk poczuł, że choć jest mały, niesie wielką rolę. Pomaga utrzymać kroki tym, którzy szukają drogi. Moi drodzy, każdy z nas ma swoje miejsce i wartość. Nawet jeśli nie błyszczymy jak gwiazdy, Bóg stworzył nas tak, byśmy byli potrzebni w różny sposób. Nie ma życia bez znaczenia i nie ma serca, które nie mogłoby rozświetlić drogi drugiemu. Zapraszam do modlitwy na zakończenie dnia. Kochani, módlmy się.
Panie, dziękuję Ci, że nawet w mojej małości widzisz sens i wartość. Pomóż mi być oparciem dla innych, tak jak Ty jesteś oparciem dla mnie. Niech moje serce świeci Twoim światłem, nawet w codziennych, prostych gestach. Amen. Niech Bóg otoczy Cię ciszą tej nocy. Niech Jego światło oświetla Twoje serce, a Jego miłość prowadzi Cię ku spokojnemu snu. Niech Boże światło rozprasza wszelkie ciemności. Niech będzie latarnią w chwilach zwątpienia. Błogosławieństwo Twoje niech spływa na każdy dzień, na każdą myśl i czyn. Proszę Cię, Boże, aby to światło nie tylko we mnie pozostało, ale przez moje słowa i gesty docierało do serc innych ludzi. Amen. W głębi mojego istnienia płonie jasność, która nie potrzebuje słów ani imion. Jest jak poranek wstający nad górami, gdy mgła ustępuje przed pierwszymi promieniami. Noszę w sobie tę cichą pewność, że nie jestem sam w swojej wędrówce. Każdy oddech przypomina mi o darze, który otrzymałem, nie zasługując. Czasem zapominam o tym blasku, gdy codzienność przysłania mi oczy, ale wystarczy zatrzymać się na moment i poczuć, jak pulsuje we mnie życie. Bóg jest ze mną. Bóg jest ze mną. Bóg jest w moim sercu. Bóg jest w moim sercu.
Światło Boga w sercu. Pokój spływa jak cisza. Miłość obejmuje duszę. Noc należy do Pana. Śpijcie spokojnie, moi drodzy. Do usłyszenia.